Cześć! W tym odcinku chciałem się podzielić z Wami tym, że w końcu wydałem swoją pierwszą szkoleniówkę. Szkoleniówka dotyczy tematu ucieczek z bocznej oraz dosiadu. Pozycja boczna i dosiad są to najczęściej występujące pozycje dominujące w jiu-jitsu i też jakiś czas temu w ankiecie najwięcej osób zagłosowało za tą opcją. Jak wygląda szkoleniówka? Jest tam około 40 minut teorii, w których tłumaczę najważniejsze zasady i koncepcje uciekania z bocznej i dosiadu, które starałem się przedstawić przede wszystkim zwięźlej na temat. Dodatkowo tam znajdziecie gry zadaniowe, dzięki którym możecie od razu przećwiczyć koncepcje, których uczę w szkoleniówce. I na koniec jest tam dodatkowo analiza ponad 20 sparingów i walk z zawodów, w których wylądowałem w bocznej albo dosiadzie i używając koncepcji, których również tłumaczę w szkoleniówce, uciekłem z tych pozycji. Co zyskasz dzięki tej szkoleniówce? Przede wszystkim zaoszczędzisz czas i przyspieszysz swoje postępy. Zrozumienie tych koncepcji często zajmuje ludziom wiele lat. A zdarza się często nawet tak, że zawodnicy po wielu latach treningów są w stanie uciekać z pozycji zagrożonych, ale nie wiedzą, jak to wszystko działa i robią to zupełnie instynktownie. Dlatego też ten materiał będzie nie tylko dla początkujących osób, ale też dla przyszłych trenerów, którzy chcieliby lepiej zrozumieć koncepcje i zasady, jakimi kierują się ucieczki z bocznej oraz dosiadu. A co wyróżnia tą szkoleniówkę? Sposób, w jaki uczę, przede wszystkim skupia się na rozumieniu, jak działają różne pozycje, dlaczego one działają i czego musimy w nich szukać. Jeśli będziemy rozumieć, jak działają ucieczki i kiedy ich używać, to będziemy w stanie uciekać niezależnie od tego, jak ustawi się nam przeciwnik. Są to koncepcje, które są skuteczne i działają zarówno na białym, jak i czarnym pasie. Jedyną różnicą będzie to, jak ktoś dobrze ma opanowane te zasady i ile czasu faktycznie spędził w tych pozycjach. Są to koncepcje używane również przez najlepszych zawodników na świecie. A skąd to wiem? Spędziłem setki godzin na analizowaniu najważniejszych turniejów na świecie i szukałem elementów wspólnych oraz niezmiennych każdej ucieczki z tych pozycji. Szczegółowo wyjaśniam elementy takie jak ramy, tworzenie dystansu, mostowanie, pozycja wewnętrzna, zarządzanie energią, zamykanie miejsca, ustawianie ciała, tworzenie ruchu i inne elementy, które składają się na skuteczne ucieczki. Nie znajdziecie tam czegoś, czego sam nie lubię, czyli suchego pokazania 100 różnych technik, żeby wykuć się ich na pamięć. Nie biorąc zupełnie pod uwagę kontekstu i powodu, dla którego coś robimy. Dlatego w tej szkoleniówce nie pokazuję wszystkich możliwych ucieczek, jakie są w jiu-jitsu z tych pozycji, tylko tłumaczę, na czym praktycznie każda skuteczna ucieczka się opiera. Ucieczki, które tam pokazuję, to tylko przykładowe techniki, które mogą nam wyjść, kiedy skupimy się na koncepcjach. Ale dzięki zrozumieniu koncepcji, które tłumaczę, będziemy w stanie zrozumieć, jak działa każda inna ucieczka, nawet jeśli ją zobaczymy pierwszy raz w życiu, nie musząc się uczyć wszystkich możliwości na pamięć. Zależy mi na tym, żeby nauczyć Was, jak rozpoznawać i rozwiązywać problemy, a nie szukać gotowych, idealnych rozwiązań.
Które tak naprawdę nie dla każdego będą idealne, bo musimy przecież dopasować techniki do naszego ciała, do ciała przeciwnika i do naszych możliwości. Dzięki zrozumieniu koncepcji nie będziecie musieli szukać idealnego ustawienia ciała albo nagle pod presją szukać jakiejś konkretnej techniki, tylko zrozumiecie, co musicie wypracować w danej pozycji albo czego szukać, żeby skutecznie uciec. Również są tam omówione podstawowe poddania z bocznej i dosiadu oraz tłumaczę, jak używając prostych koncepcji można się bronić we wczesnej fazie przed balachą, amerykaną, kimurą, dźwignią prostą czy też Ezekielem. Wyjaśniam tam, jakie są główne założenia tych poddań i jak nie pozwolić przeciwnikowi dostać się do tych pozycji. Czyli uczę tutaj prewencji przed wpadnięciem w tarapaty. To znaczy, że nie uczę tam, jak się bronić na przykład przed zapiętą balachą, tylko jak nie dopuścić do tej sytuacji. Na stronie będzie też możliwość wykupienia konsultacji ze mną. Możecie wtedy podesłać swoje filmy z ucieczek do analizy, albo ze sparingów czy też zawodów. Przeanalizuję je i pomogę Wam w znalezieniu, gdzie jest największa słabość i na czym by trzeba było się skupić, żeby jak najszybciej i najlepiej poprawić luki. Pamiętajcie też, że żadna szkoleniówka po obejrzeniu nie sprawi, że nagle będziecie 100 razy lepsi. Szkoleniówka powinna dać Wam narzędzia i drogowskaz, ale to od Was będzie zależało, czy z tego skorzystacie i czy poświęcicie im odpowiednio dużo czasu na macie. Materiały tego typu mają przyspieszyć Wasz postęp, ale ten postęp bierze się z godzin spędzonych na macie, w których świadomie pracujecie nad danym elementem. To jest po prostu jak GPS, a nie jak magiczny teleport na koniec drogi. Jeśli kupicie szkoleniówkę, to bardzo zależy mi na tym, żebyście dali znać, co sądzicie i co można tam poprawić. Bo przede wszystkim chciałbym wyciągnąć jak najwięcej wniosków i każdą kolejną szkoleniówkę uczynić coraz lepszą. A jak Wam się spodoba, to też fajnie byłoby o tym usłyszeć. I to tyle z dzisiejszego odcinka. Dzięki!